Hello there! Dzień dobry wieczór, z tej strony Franek14krk, a dzisiaj sobie zagramy z Darthem Vaderem. No
Chłopaki pokajtowali.
i ja wybrałem Vadera, ale Darth Vader nie wybrał Vadera, tylko wnuka Vadera.
Nienawiść do zabawy dla wszystkich. Wszyscy zarozumialcy na starcie, gotowi.
O, dusimy, dusimy. Ej, one się długo duszą! Jak to było? Patrzcie, widziałeś to?
Czasu i zdobywają pierwszy punkt.
Nie.
Widziałeś to? Co się odwaliło?
1-0 dla dobrych.
Aha. Hanek. Mój syn mnie zabił.
Kurczę, co jest?
Kontynuujemy.
No niestety, mamy tutaj... No nikogo nie dusi! Oż kurczę! Dlaczego no? Oni wszyscy byli w zasięgu duszenia i nikt się nie dusił. Nikt nie robił przewrotów. Tylko po prostu nie dusili się. Bo gra stwierdziła, że nie.
Ciemna strona dalej przyćmiewa światło.
Gra jest upośledzona.
Kurde no. O, dawaj, na pałę, na pałę, na pałę, dawaj, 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 dawaj. No kurczę, znowu duszenie. O nie, furas przyszedł. Uważaj, o, zginąłeś.
Max level Chewbacca to jest.
O kurczę, no. Faktycznie. A ci co mają wysokie levele i są z pocuchami, zazwyczaj mają takiego farta, że ich nie łapią umiejętności nigdy, nie? <laughs> Noż, co jest?
Zło wyżyna sobie
Jak zabiłem Luka, to
Dobra.
ścieżkę do zwycięstwa.
Dobra, udało się. Jaki...
Furasa musi zabić.
Czubak mnie goni. Czubak. Ale już nie żyje Czubaka. Ała. Uwaga, uwaga. No, dawaj go. No, przyciągnij się do niego. A nie mogę. Dlaczego tak trudno się przyciągnąć do typa?
Prowadzenie po stronie dobra i światła.
Biorę item wersję chyba. No nie wiem.
Ja jeszcze jakimś cudem żyję, ale prawdopodobnie zaraz przestanę już żyć. Haha. Albo nie. Albo jeszcze żyję, super, brawo. Przeżyłem to.
O nie! Ratunku, pomocy. To piesek jest. Ojej, ale cię tam robią. Ała! No nie, no i Detonit mnie zabił. Po raz pierwszy zgon. Detonit.
A ja mam 6.
No dawaj go, dawaj go, dusić go, dusić go! Dawaj, o. Duś tego, duś ten dywan. WDR, no. Dobrze.
A czemu ten Luke kurde zawsze mi odwala uderzyć tym mieczem?
Ja gonię teraz samego siebie. Noż. No myślałeś, że co, że nabiorę się na taki trik? No co ty, zwariowałeś, kolego? Wyrzucamy za barierkę Łukasza Skypłotka. Dobra, musimy trzymać się razem, naprawdę, bo to będzie lipa. O nie. Kurde. Trzymać się razem, panie kapitanie.
Śmierdzący gaz im rzuciłem.
Do gazu, tak, do gazu. Dobrze. No nie, no i zmarnowałem sobie. Duszenie sobie zmarnowałem.
Nie ukryjecie się.
Uwaga, uwaga, za tobą Łukasz, Łukasz, Łukasz. Jeszcze, o nie. Furas.
Czemu te bomby nie chcą wybuchać wtedy, kiedy ja chcę?
Wystawiasz moją cierpliwość na próbę.
Ała, dostałem jakiegoś detonita na łeb. O! O! O nie, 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 nie ma. Nie ma takiego bicia. Jestem Wuder. Nie ze mną te numery, Brunner. Kurde. Dobra. O nie! Szybko, szybko! Uciekać mu. Uważaj na Furasa, tam poszedł za tobą.
O, nie! Poraził nas. Spocuch. Ale oni się tutaj będą respić, bo oni tutaj chyba mają respa, wiesz? Kurde. Oni tutaj mają chyba bardziej respa, bardziej w tę stronę. No, bo my się respimy zawsze tutaj. To poszliśmy na ich respa. Kurde. I oni się teraz będą respić szybciej. Tak mi się wydaje, ale nie wiem, no na pewno. Tak jest. Wpadłem tutaj. Ech! Dobra. Udało się coś tam zrobić im. Ale musimy coś tutaj... Ała.
Kurde. Ten Detroit ma taki zasięg, kurde.
Jaka szkoda.
Detonit co ma, wiesz. O!
Byłem to i tam.
Ała, no nie.
Przeznaczenie przeniosło złoczyńców, którzy mieli odwagę rzucić wyzwanie legendarnemu Anakinowi Skywalkerowi.
A to już było ten. Ale to są spocuchy. Spocuchy wielkie. No. No GG. <laughs> No. Ale nie no, spocuchy to były straszne. I jakbyśmy mieli taki pełniejszy team. No nie? <laughs> GG is your mom. <laughs> No jakbyśmy mieli pełniejszy team, to tak. Jak poprzednio, nie?
Mhm.
To by się to udało.
No, ja zaraz będę, dobra?
Dobra. Bywajcie.